Cześć dziewczyny! Uwielbiam Wasze komentarze i cieszę się, że jesteście i czekacie na każdy kolejny filmik. Dzisiejszy odcinek będzie o miesiączce w szkole. Bardzo często dopytujecie się, jak przetrwać okres w szkole, więc mam nadzieję, że to, co dzisiaj powiem do tego okienka, przyda się Wam. Zaczynamy! Miesiączka. Słyszałyście już o niej tu u mnie na vlogu, od koleżanek, od rodziców, ale pewnie zastanawiacie się też, jak przygotować się na moment, kiedy nadejdzie. Jak to zrobić na spokojnie i z głową? No cóż, nie da się przewidzieć, kiedy dostaniecie okres po raz pierwszy. Niestety. O zwiastunach miesiączki mówiłam już w odcinku drugim. Ale dobra wiadomość jest taka, że jak już się miesiączkuje, to można przewidzieć dzień kolejnej menstruacji. Moja rada? Znajdźcie aplikację na telefon, która Wam pomoże. Wystarczy, że w takiej aplikacji wpiszecie pierwszy i ostatni dzień miesiączki, a apka sama oszacuje prawdopodobny dzień kolejnego okresu. Pora przygotować się na nadejście miesiączki. Jak? Bardzo prosto. Spakować się do szkoły, a jako stałe wyposażenie plecaka mieć małą kosmetyczkę, a w niej najważniejsze rzeczy do higieny intymnej. Na przykład kilka wkładek Carefree, tampony OB i chusteczki. Dzięki takiemu wyposażeniu okres Was nie zaskoczy, ponieważ będziecie na niego przygotowane. Pewnie jesteście ciekawe, jak to się wydarzy i jakie będą objawy. To zrozumiałe. Pierwsza miesiączka to zwykle małe plamienie, więc nie powinno wydarzyć się tak, że nagle zaleje Was morze krwi. To bardzo mało prawdopodobne, ale bądźcie czujne. Korzystając z toalety sprawdzajcie, czy nie macie przypadkiem ciemniejszych plam na bieliźnie. Jeśli tak się stanie, skorzystajcie ze swojej podręcznej kosmetyczki. Zastosujcie wkładkę higieniczną, użyjcie chusteczki do higieny intymnej i spokojnie dokończcie dzień lekcyjny. Po powrocie do domu umyjcie okolice intymne. Jeśli jesteście gotowe, już od pierwszej miesiączki możecie stosować tampony OB. Warto podzielić się z mamą informacją, że dostałyście pierwszy okres. To najbliższa Wam kobieta, doświadczona w tym temacie. Na pewno będzie miała dla Was kilka rad. No i oczywiście ucieszy się, że chcecie się z nią podzielić tak ważnym wydarzeniem. Jeśli czujecie się nieswojo na myśl o rozmowie z mamą, a bywa i tak, dobrym pomysłem jest obejrzenie jednego z moich odcinków. Pomoże Wam to zacząć rozmowę i pewnie pojawią się jakieś nowe, ważne wątki. Tak więc wracając do wyprawki na zbliżający się rok szkolny, warto pomyśleć o skompletowaniu swojej kosmetyczki okresówki. Dobra wiadomość jest taka, że na stronie www.myob.pl można zamówić darmowe próbki tamponów OB i sprawdzić, który rozmiar tamponów jest dla Was najlepszy, szczególnie szykując wyprawkę do następnej klasy. Do zestawu dołączona jest broszura informacyjna, z której możecie dowiedzieć się więcej na temat, jak przebiega dojrzewanie.
Jeszcze jedna rzecz związana z okresem i szkołą. Bardzo często w czasie okresu dziewczyny rezygnują z ćwiczeń na WF-ie. Otóż, kochane, pamiętajcie, miesiączka i WF się nie wykluczają. Wiecie, że jestem zwolenniczką ruchu, dlatego stop zwolnieniom z WF-u. Miesiączka nie przeszkadza w uprawianiu sportu, a wręcz przeciwnie. Ruch może poprawić Wasze samopoczucie. Nawet jeśli na początku nie chce się Wam za bardzo ruszać, to warto się przemóc. Zastanówcie się tak szczerze, czy miesiączka powoduje dyskomfort podczas ćwiczeń, czy to tylko wymówka. Ja wiem, że tampon noszony wewnątrz ciała dopasowuje się do jego kształtu i dzięki niemu czuję się czysto i świeżo. Stosując tampony OB będziecie czuły się komfortowo. Będziecie mogły ćwiczyć, biegać, skakać i uprawiać sport. Ważne, żebyście zaaplikowały tampon tuż przed WF-em, a po możecie wymienić go na nowy. I już. No dobrze, to wszystko na dziś. Życzę Wam udanego powrotu do szkoły. Zaglądajcie tu do mnie, nowe vlogi będą pojawiały się co 2 tygodnie. Pa, pa!